13 minut po godzinie 8 przed mikrofonem Tomasz Nieśpiał, a gościem Radia Lublin jest profesor Andrzej Podraza z Instytutu Nauk Politycznych i Administracji Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie profesorze, Karol Nawrocki został wczoraj zaprzysiężony na prezydenta Polski. Zamachu stanu nie było, bo być nie mogło.
No nie, no tutaj widzimy, że jednak marszałek Sejmu Hołownia stanął na wysokości zadania, zorganizował posiedzenie Zgromadzenia Narodowego, więc no zobaczymy, ta kwestia oczywiście będzie, wydaje mi się, wyjaśniana. Chodzi tutaj o słowa Szymona Hołowni o tak zwanym zamachu stanu, ale tak jak widzimy, wszystko przebiegło zgodnie z procedurą, zgodnie z planem, także mamy nowego prezydenta.
Z dużej chmury mały deszcz?
Słucham?
Z dużej chmury mały deszcz?
No zobaczymy, to znaczy do pewnego stopnia oczywiście tak, ale zobaczymy, jakie będą dalsze losy tych słów Szymona Hołowni, dlatego że oczywiście są to słowa dosyć znaczące, jakkolwiek oczywiście on później wycofywał się, mówił, że no, to było takie sformułowanie publicystyczne, a nie sformułowanie prawne, no ale jednak słowa te padły z ust marszałka Sejmu, więc prawdopodobnie będą tutaj te kwestie wyjaśniane, ale to już będą robiły określone organy, mam tutaj na myśli przede wszystkim prokuraturę.
Jeśli były naciski, jeśli były pewne sugestie, to one ostatecznie z rezultatu nie przyniosły. Wczoraj doszło do zaprzysiężenia Karola Nawrockiego. Nowy prezydent wygłosił orędzie. Co najbardziej zapamiętamy, panie profesorze, lub po prostu powinniśmy zapamiętać z tego wczorajszego orędzia nowego prezydenta?
Znaczy wydaje mi się, że tutaj jeżeli chodzi o te sformułowania, które padły, to tutaj można by oczywiście cytować wiele różnych kwestii, ale przede wszystkim wydaje mi się istotny jest sens tego przemówienia. Sens przemówienia jest mianowicie taki, że będziemy mieli do czynienia z ostrym konfliktem pomiędzy prezydentem a rządem.
Czyli będzie to styl taki konfrontacyjny tej prezydentury?
I wydaje mi się, że tak. Przy czym oczywiście tutaj to pójdzie w kierunku takim, że dobry prezydent, zły rząd. Dlatego, że no, wydaje mi się, że prezydent Nawrocki będzie dążył do tego, żeby przedstawiać kolejne inicjatywy ustawodawcze i to takie, które byłyby zgodne ze 100 konkretami w 100 dni, a rząd będzie musiał je niestety w wielu wypadkach odrzucać, dlatego że wiadomo, że są określone realia budżetowe. No i to będzie, wydaje mi się, sytuacja, która raczej będzie prowadziła do tego, że zwycięzcą w tym konflikcie będzie raczej Karol Nawrocki, a patrzmy raczej PiS za 2 lata, jeżeli chodzi o wybory parlamentarne w roku 2027, a przegranym będzie obecna koalicja rządowa, chyba że zmieni się też styl tegoż rządu, bo tak jak widzimy po rekonstrukcji mamy bardziej rozmowy na temat personaliów niż na temat jakiejś konkretnej agendy tych celów, które należy realizować. No nawet niektórzy ministrowie mówią o tym, że no mamy jeszcze 2 lata na to, żeby zrealizować te cele, które sobie zakładamy, więc wydaje mi się, że jeżeli nie zmieni się styl rządzenia ze strony przede wszystkim premiera, ale także i rządu, to Karol Nawrocki, który w zasadzie niczym nie ryzykuje, przedstawiając te poszczególne inicjatywy ustawodawcze, bo on nie musi dbać o realia finansowe państwa, będzie tym wygranym, a wygranym generalnie rzecz biorąc, tak jak powiedziałem, będzie PiS w wyborach w roku 2027. Więc wydaje mi się, że taki scenariusz po tym przemówieniu ze strony, po tym orędziu ze strony nowego prezydenta nam się rysuje na najbliższy czas.
Czy w takim razie z tym prezydentem premier Donald Tusk, no, można powiedzieć, wpadł w pewną pułapkę tych własnych obietnic z 2023 roku?
Ja sądzę, że tak, że tutaj wpadł w tą pułapkę i wydaje mi się, że jeżeli mówimy o jakiejś takiej sensownej rekonstrukcji rządu, to wydaje mi się, że chyba tutaj no przede wszystkim oczywiście Koalicja Obywatelska powinna pomyśleć o zmianie premiera, a jeżeli już nie zmianie premiera, to przede wszystkim, tak jak powiedziałem, powinna być o wiele większa aktywność i to aktywność widoczna. Natomiast no, jest pewien marazm, jeżeli chodzi o rząd. Są tutaj problemy te pomiędzy koalicjantami, ale jest w ogóle generalnie rzecz biorąc, wydaje mi się, takie poczucie i to widać chociażby to ostatnie spotkanie Donalda Tuska z wyborcami, że wyborcy tej koalicji rządowej są w dużej mierze zawiedzeni. A wystarczy, że no, część tych wyborców, oczywiście wszyscy tego nie zrobią, bo oczywiście nie zagłosują na PiS, ale przynajmniej część tych wyborców albo zmieni swoje preferencje wyborcze, albo nie pójdzie głosować, no to wtedy mamy zmianę koalicji rządowej w roku 2027. Stąd wydaje mi się też no, takie triumfalistyczne tony, jeżeli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość, bo widać było wczoraj bardzo wyraźnie, że to PiS triumfuje, a przedstawiciele koalicji rządowej, no chociażby siedzący ministrowie z takimi dosyć ponurymi twarzami, no byli jakby w defensywie. I ta narracja, która została wczoraj narzucona, to ona została narzucona właśnie przez prezydenta Nawrockiego. Premier Donald Tusk nie odpowiedział w sposób no, należyty, tak żeby tutaj pokazać, że no, my jednak będziemy szli dalej i będziemy robić to, co uważamy za istotne. Owszem, były różnego rodzaju wypowiedzi, ale nie były one na tyle mocne, żeby w jakiejś mierze miały charakter równorzędny do tego, co powiedział prezydent.
PiS triumfuje, było to widać wczoraj podczas posiedzenia Zgromadzenia Narodowego.
Ale też w tym wystąpieniu prezydenta Nawrockiego też było sporo emocji, zarówno podczas tego orędzia, jak i potem podczas tych okolicznościowych przemówień w związku z przejmowaniem przez niego nadzoru nad siłami zbrojnymi.
No tak, było tych dużo emocji, to nie ulega tutaj najmniejszych wątpliwości. Szkoda, że akurat tutaj ta uroczystość na placu Piłsudskiego przebiegła w taki sposób, jak to było widoczne. To znaczy chodzi mi tutaj przede wszystkim o zachowanie tłumów, które się tam zgromadziły podczas wypowiedzi pana ministra Kosiniaka-Kamysza, dlatego że było to w sumie bardzo dobre, koncyliacyjne przemówienie. Mówimy tutaj o bezpieczeństwie, o kwestiach, które są istotne z punktu widzenia no, Polski jako państwa i tutaj nie powinno być żadnych podziałów bez względu na to, czy komuś podoba się prezydent Nawrocki, czy komuś podoba się pan minister Kosiniak-Kamysz. Tutaj powinniśmy jednak pokazywać tą narodową solidarność i bardzo szkoda, że wtedy, kiedy było przemówienie pana ministra Kosiniaka-Kamysza, to wtedy no, było to buczenie, były jakieś tam gwizdy, okrzyki. To zupełnie nie powinno mieć miejsca. Natomiast oczywiście, jeżeli chodzi o przemówienie pana prezydenta Nawrockiego, ono było emocjonalne. No, to, co jest istotne, to wydaje mi się, że po tym czasie przejęcia władzy przez nowego prezydenta powinno dojść do bardzo dobrej współpracy właśnie w tym zakresie. Przynajmniej tego powinniśmy sobie życzyć, dlatego że
I o tym, panie profesorze, będziemy dziś jeszcze rozmawiać. Tymczasem bardzo dziękujemy słuchaczom Radia Lublin na ciąg dalszy naszej rozmowy z panem profesorem Andrzejem Podrazą z Instytutu Nauk Politycznych i Administracji KUL. Zapraszamy do naszych mediów społecznościowych na stronę internetową radiolublin.pl. Bardzo dziękujemy i ciąg dalszy w internecie. Panie profesorze, no właśnie, czy będzie ta współpraca w zakresie tych najważniejszych spraw, o których mówił pan prezydent, czyli kwestia bezpieczeństwa pojawiła się na pierwszym miejscu, w dalszej kolejności kwestie związane z mieszkalnictwem. Czy jest szansa na taką dobrą współpracę w zakresie tych rzeczy, jakby dobrą i ponad podziałami politycznymi współpracę? Pan w to wierzy?
Wydaje mi się, że ta współpraca będzie oczywiście trudna. Jeżeli chodzi o kwestię bezpieczeństwa, to tutaj ta współpraca powinna mieć taki dosyć naturalny charakter i wydaje mi się, że ona jednak będzie miała miejsce, dlatego że no, nie ma jakby wyboru. Prezydent ma określone kompetencje jako zwierzchnik sił zbrojnych. No, pamiętajmy także o tym, że prezydent jeździ na szczyty Sojuszu Północnoatlantyckiego. Rząd oczywiście też ma tutaj wiele różnych kompetencji i ta współpraca powinna mieć miejsce i wydaje mi się, że ona będzie, także biorąc pod uwagę osobę pana ministra obrony narodowej Władysława Kosiniaka-Kamysza, który no, ma taki koncyliacyjny charakter, więc tutaj wydaje mi się, że...
Przynajmniej do tej pory w ramach tych relacji z prezydentem już byłym Andrzejem Dudą, rzeczywiście ich współpraca wydaje się układała się dobrze. Obaj panowie raczej w tonie takim koncyliacyjnym o swoich działaniach się wypowiadali. No pytanie, jak będzie z Karolem Nawrockim. Tym bardziej no, Karolem Nawrockim, który zapowiada, że jego marzeniem, czy chce stworzyć armię, najpotężniejszą europejską armię w ramach NATO. Mówi o 300-tysięcznej armii. Czy to taki zbiór pobożnych życzeń, czy realna ocena sytuacji i możliwości polskiej armii, do której będą dążyć zarówno prezydent, jak i obecny rząd?
A tutaj, jeżeli chodzi o ten postulat 300-tysięcznej armii, to tutaj zdania ekspertów są podzielone, bo oczywiście powinniśmy dążyć do tego, żeby nasza armia była w miarę duża, ale przede wszystkim, żeby była silna, czyli tutaj nie chodzi tylko o samą ilość, ale także o jakość. Pamiętajmy o tym, że no, jeżeli mamy 300-tysięczną armię, to tutaj jednym z takich głównych wydatków, który się pojawia, to są po prostu płace. Więc to nie jest kwestia tylko i wyłącznie ilości żołnierzy, ale także jakości żołnierzy, ich wyszkolenia, przygotowania, sprzętu, który posiadają. I nie zawsze akurat należy dążyć do tego, żeby ta armia była aż tak duża. No to jest oczywiście kwestia dyskusyjna, kwestia przeznaczenia określonych środków w budżecie państwa.
No i tutaj wiemy, kompetencji prezydent nie ma. Zresztą, jak rozumiem, między innymi do tego typu sformułowań prezydenta odnosił się wczoraj premier Donald Tusk, jakby sugerując czy mówiąc, że prezydent no, w sprawach, o których mówił, nie do końca chyba ma świadomość, że przysługują mu pewne kompetencje, czy ich nie ma po prostu.
Znaczy, jakby zostawiając kwestię polskiej armii, bo to już, to jak ja powiedziałem, to już jest zupełnie inna kwestia. Jeżeli chodzi o kompetencje prezydenta, to wydaje mi się, że prezydent Nawrocki bardzo dobrze zdaje sobie sprawę z tego, że jego kompetencje w zakresie prowadzenia polityki wewnętrznej, ale także polityki zagranicznej są ograniczone. I tutaj nawet jeżeli on mówi o mieszkalnictwie, o wielu różnych kwestiach, które należy no, w jakiejś mierze realizować te priorytety, które zostały.
No mówi na przykład nie dla euro, nie dla nielegalnej migracji, nie dla podniesienia wieku emerytalnego na przykład.
No tak, to są tak, tylko ja mówię o tych problemach przede wszystkim, jeżeli chodzi o politykę gospodarczą, dlatego że, tak jak powiedziałem, ta strategia będzie nastawiona przede wszystkim na to, żeby powiedzieć: sprawdzam, ja tutaj przedstawiam inicjatywy, a zły rząd tych inicjatyw nie chce realizować, pomimo tego, że złożył określone obietnice. I wydaje mi się, że tutaj mamy do czynienia z tego rodzaju grą, która będzie prowadzona. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię...
No i chyba ona się dzisiaj rozpoczyna, bo dziś w Kaliszu prezydent zapowiada podczas swojej wizyty, że przedstawi inicjatywę ustawodawczą związaną z CPK i tym pierwotną koncepcją, z którą mieliśmy do czynienia, nad którą pracował rząd Zjednoczonej Prawicy.
No tak, to jest ta pierwsza inicjatywa, jakkolwiek może to akurat tak duży problem dla rządu nie będzie, dlatego że tutaj ta obecna koncepcja CPK, która jest realizowana przez rząd, jest także do obrony. Tak generalnie rzecz biorąc trudno powiedzieć, czy CPK odniesie w przyszłości sukces, jeżeli zostanie zbudowana, jakkolwiek oczywiście może być to bardzo istotne koło zamachowe polskiej gospodarki. No i tak jak widzimy w badaniach opinii publicznej, wielu ludzi w Polsce chce tego rodzaju inwestycji, takich inwestycji, które by pokazywały, że Polska jest państwem rozwijającym się, ale na określonym już poziomie rozwoju gospodarczego w Europie, że nie jest to tylko jakiś tam szaraczek w Europie, w Unii Europejskiej, ale państwo znaczące.
No, Karol Nawrocki, panie profesorze, mówił wczoraj, potrzebujemy wielkich planów, wielkich inwestycji, bo nie możemy być gospodarstwem pomocniczym naszych zachodnich sąsiadów czy całej Unii Europejskiej. Czyli z jednej strony jakby nawiązanie do tych wielkich projektów, z drugiej strony taki psztyczek pod adresem premiera Donalda Tuska i jego rządu.
No tak, no i to będzie ten styl tej prezydentury i tak będą układały się relacje pomiędzy prezydentem a premierem i pomiędzy prezydentem a całym rządem, chociażby no już ta zapowiedź, że w sierpniu zostanie zwołana Rada Gabinetowa, więc będziemy mieli do czynienia z sytuacją odpytywania ministrów przez prezydenta o to, co robią, jaka jest ich agenda, jakie cele realizują i jakie priorytety będą realizowane w przyszłości. Więc tutaj widzimy, że ze strony prezydenta Nawrockiego będziemy mieli do czynienia z taką postawą dosyć aktywną i wydaje mi się, że to prowadzi nas do tej kwestii, od której zaczęliśmy rozmowę, to znaczy kwestii, co zrobi rząd, w jaki sposób pokaże, że jest także tym podmiotem aktywnym, jeżeli chodzi o realizację tych priorytetów, które kiedyś były w tych 100 konkretach zarysowane. To jest jakby ten generalny problem, bo wydaje mi się, że obaj panowie, czyli zarówno prezydent, jak i premier, dobrze zdają sobie sprawę, w jaką grę grają i jaka jest stawka tego zwarcia. A pamiętajmy, że jednak no, ta perspektywa czasowa dla premiera i rządu jest bardzo krótka, bo to jest tylko 2 lata. 2 lata to jednak jest okres z punktu widzenia realizacji określonych polityk rządu. Tak jak widzimy, w wielu wypadkach są one w powijakach realizacji, no taka dosyć, dosyć krótka, na co więcej będziemy mieli do czynienia z tym zwarciem, jeżeli chodzi o wymiar sprawiedliwości, bo tutaj widać taką dosyć twardą postawę prezydenta Nawrockiego i bardzo twardą postawę także nowego ministra sprawiedliwości Żurka, więc tutaj dojdzie że najprawdopodobniej do bardzo ostrego zwarcia pomiędzy obu panami.
I to także znalazło wyraz we wczorajszym orędziu, w tym co mówił prezydent Nawrocki. Też mówił, że nie będzie podpisywał żadnych sędziowskich nominacji dla osób, które nie przestrzegają prawa i nie dają tej, jego zdaniem, rękojmi stania na straży konstytucji, przestrzegania polskiego prawa. I też prezydent Nawrocki zapowiedział powołanie Rady do Spraw Naprawy Ustroju Państwa. No, pojawiła się także te słowa o konieczności pracy nad nową konstytucją, którą prezydent Nawrocki widzi w perspektywie 5 lat do 2030 roku. O czym świadczą te słowa prezydenta?
Znaczy, no, jeżeli chodzi o tą pierwszą kwestię, czyli kwestię niepodpisywania nominacji dla sędziów, którzy łamią prawo, to no, tutaj tak pół żartem, pół serio można by powiedzieć, że istnieje bardzo duża zgodność z opiniami nowego ministra sprawiedliwości Żurka, tylko że oni myślą o zupełnie innych sędziach, bo tutaj pan minister Żurek też mówi negatywnie o tych sędziach, którzy łamią prawo. On ma na myśli tak zwanych neosędziów, więc mamy tutaj...
Czy w takim razie należy się spodziewać, że będziemy mieć w tej kwestii dwa porządki prawne i przy takiej zapowiedzi stylu prezydenta i z drugiej strony takiej zapowiedzi stylu prowadzenia spraw ministerstwa przez ministra Żurka nic się nie zmieni?
Nie, no nic się nie zmieni, dlatego i to niestety trzeba powiedzieć, dlatego że generalnie rzecz biorąc widzimy, że politykom w Polsce nie chodzi o to, żeby zreformować wymiar sprawiedliwości, żeby ten wymiar sprawiedliwości był taki bardziej przyjazny dla obywatela i żeby można było spodziewać się szybkich procesów i tak dalej, i tak dalej. Tutaj chodzi przede wszystkim politykom o to, kto kontroluje wymiar sprawiedliwości, a nie jak on funkcjonuje i to jest jakby kwestia zupełnie niedobra. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię...
Ale to jest, panie profesorze, wychodzi z tego cynizm po prostu i pragmatyzm polityczny.
No w pewnym sensie tak, to nie jest bardzo dobra sytuacja. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię nowej konstytucji, to no, nie spodziewam się, że akurat ta nowa konstytucja zostanie wprowadzona, bo musiałaby być większość konstytucyjna, a z tym będzie dosyć duży problem. Natomiast oczywiście pan prezydent Karol Nawrocki prawdopodobnie będzie dążył do tego, żeby jednak doprowadzić do wprowadzenia takiego systemu, który no, byłby podobny do tego systemu francuskiego, takiego półprezydenckiego, żeby zwiększyć kompetencje prezydenta, więc no, tutaj dąży do tego, żeby jeżeli będzie startował w wyborach za 5 lat, to żeby już później, jeżeli objąłby tą funkcję, to żeby mógł mieć większy wpływ na rzeczywistość w Polsce. No ale to będzie oczywiście trudne, bo tak jak powiedziałem, no, nie będzie raczej większości konstytucyjnej, czy będzie ona trudna do tego, aby jednak została osiągnięta, więc no jest to może i ciekawa <coughs> inicjatywa, ale no tutaj szanse na wprowadzenie nowej konstytucji nie są aż tak duże.
Panie profesorze, a jak będą się układały relacje prezydenta Nawrockiego z PiS-em? Czy on ma szansę wybić się na niepodległość i niezależność od prezesa Jarosława Kaczyńskiego?
Czy wydaje mi się, że tak, ale to wszystko zależy oczywiście od samego prezydenta. Na ile będzie otaczał się ludźmi, którzy no, będą z różnych jakby bajek politycznych, bo tak jak widzimy na razie, jeżeli chodzi o kancelarię, no to tutaj mamy przedstawicieli przede wszystkim Prawa i Sprawiedliwości, no ale to jest jakby rzecz naturalna. Natomiast chodzi mi tutaj przede wszystkim o różnego rodzaju ciała doradcze, czy samych doradców pana prezydenta.
No, dziś wiemy, że o 11 prezydent Nawrocki powoła skład swojej kancelarii oraz Biura Bezpieczeństwa Narodowego.
Czy
Oczywiście te przecieki i te informacje, one już chyba specjalnie nie budzą wątpliwości. Wszystko wskazuje na to, że według przynajmniej dotychczasowych zapowiedzi szefem kancelarii zostanie Zbigniew Polityk PiS też wymieniany jako ten kandydat na urząd prezydenta.
No tak, to oczywiście, więc, ale przede wszystkim chodzi mi o jakby no, te osoby, które gdzieś tam będą miały charakter doradczy, jeżeli chodzi o kancelarię prezydenta i samego prezydenta, i jeżeli one będą z różnych bajek politycznych, no to i także będą to niezależni eksperci, to będzie to dobra informacja, no bo tak jakbyśmy popatrzyli na prezydenturę Andrzeja Dudy, to z tego rodzaju sytuacją raczej nie mieliśmy do czynienia. Natomiast oczywiście też pamiętajmy o tym, bo mówimy tutaj o relacjach pomiędzy nowym prezydentem a Nowogrodzką. Myśląc Nowogrodzka, mamy na myśli prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Pamiętajmy o tym, że Jarosław Kaczyński też powoli będzie odchodził z polityki. I to jest kwestia, kto będzie prezesem, nowym prezesem Prawa i Sprawiedliwości za jakiś czas. No i to jest też jakby kwestia taka dosyć istotna, jeżeli tutaj mówimy o tych relacjach pomiędzy prezydentem a właśnie Nowogrodzką, a PiS-em.
Czyli jest tak, że Karol Nawrocki na stanowisku prezydenta, który no jest jakąś tam emanacją tej zmiany pokoleniowej na polskiej prawicy, ma szansę być taką nową jakością w tym środowisku politycznym?
Znaczy, wydaje mi się, że tak, ale jest szansą przede wszystkim, jeżeli chodzi o jakby bazowanie nie tylko na Prawie i Sprawiedliwości, ale także Konfederacji, bo widzimy, że tutaj te głosy wyborców Konfederacji Sławomira Mentzena też miały bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o wybór Karola Nawrockiego i o tych wyborcach Karol Nawrocki nie może zapominać. Więc oczywiście może być taką nową jakością spajającą te dwa podmioty polityczne. No ale to jest oczywiście kwestia dosyć otwarta, bo pamiętajmy, że jeżeli chodzi o jakikolwiek sukces wyborczy za 2 lata Prawa i Sprawiedliwości, to jest też kwestia pozyskania wyborców umiarkowanych, tych wyborców środka. No a jeżeli...
No, wiemy, że Prawo i Sprawiedliwość w jesienią 2023 roku zdobyło najlepszy wynik w wyborach parlamentarnych, ale nie było w stanie stworzyć większości parlamentarnej. Brak zdolności koalicyjnych to wykazała akurat druga strona i to ona dziś jakby dzierży odpowiedzialność za najważniejsze sprawy w państwie.
No tak, tyle, że pamiętajmy, że najprawdopodobniej za 2 lata będzie problem, jeżeli chodzi o koalicjantów Koalicji Obywatelskiej, czyli jeżeli chodzi o Polskę 2050, to będą tutaj naprawdę bardzo duże problemy, jeżeli chodzi o kwestię dostania się do parlamentu. Także być może jeżeli chodzi o PSL, nie wiadomo, jak będzie wyglądała sytuacja z Lewicą. To być może będzie sytuacja taka, że to Koalicja Obywatelska straci zdolności koalicyjne, chyba że wejdzie w koalicję z Konfederacją, co też nie jest oczywiście całkowicie wykluczone, ale raczej mało prawdopodobne.
Różne scenariusze przed nami. Panie profesorze, to na koniec ostatnie pytanie. Czy tym orędziem, ale też tą zapowiedzią swojej prezydentury Karol Nawrocki udowodnił, że czy przekonał Polaków, pana zdaniem, że będzie prezydentem wszystkich Polaków, czy jednak jego misją będzie zaspokajanie oczekiwań własnych wyborców i wyborców jednego obozu politycznego?
Znaczy, wydaje mi się, że raczej własnych wyborców w tym momencie. No, nie wiemy, jak sytuacja rozwinie się za jakiś czas, natomiast wydaje mi się, że to przemówienie jasno świadczy, że pomimo tych deklaracji, że no, bierze także pod uwagę tych wszystkich, którzy na niego nie głosowali, to jednak to było takie orędzie, które było adresowane przede wszystkim do jego wyborców, a nie do wyborców tej drugiej strony, czyli obecnej koalicji rządzącej, jeżeli chodzi o rząd.
I tu stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję za rozmowę. Profesor Andrzej Podraza z Instytutu Nauk Politycznych i Administracji Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego był gościem Radia Lublin. Bardzo dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo, do widzenia.